Zapraszamy na bajkę Zgubiony List do Mikołaja.
I dzwoneczki są z kropeczki.
Za oknem małej chatki na skraju lasu śnieg sypał już od rana. Wokół panowała cisza, jakby cały świat przykryto miękkim, białym kocem. Zosia siedziała przy biurku i pochylała się nad kartką papieru ozdobioną srebrnymi gwiazdkami. W ręku trzymała niebieskie pióro, którym z zapałem pisała list do świętego Mikołaja. Kochany Mikołaju, zaczęła starannie, stawiając litery, jakby każda była małym prezentem. W tym roku byłam bardzo grzeczna. Pomagałam mamie, nie kłóciłam się z bratem i oddałam swoje ulubione kredki młodszej koleżance, bo nie miała własnych. W tym roku nie proszę o dużo, tylko o coś, co może wywołać uśmiech u innych. Zosia zawahała się i dodała: Chciałabym, żeby wszystkie dzieci miały kogoś, kto je przytuli. Gdy skończyła, włożyła list do koperty, starannie ją zakleiła i napisała na niej: Do świętego Mikołaja, Laponia. Z uśmiechem ubrała płaszcz, czapkę i szalik w renifery, po czym wybiegła na ganek. Śnieg pruszył coraz mocniej, a powietrze pachniało zimą i piernikami z pieca. Zosia ruszyła przez zaspy w stronę skrzynki na listy stojącej przy drodze. Wtem zaskoczył ją silny podmuch wiatru. Zanim zdążyła cokolwiek zrobić, wiatr chwycił kopertę i porwał ją w górę, aż w końcu list zniknął wśród wirujących płatków śniegu. O nie! Zawołała dziewczynka, próbując biec za listem. Wróć! To bardzo ważne! Ale wiatr nie słuchał. Unosił list coraz dalej, nad las, nad pola, aż w końcu cisza znów spowiła okolice. Zosia stała bezradna, a łzy wymieszały się ze śniegiem na jej policzkach. Tymczasem wśród gałęzi pobliskiej sosny czuwała wiewiórka o rudym futerku. Miała na imię Pusia. Widziała wszystko i zmartwiła się. Trzeba jej pomóc, powiedziała sama do siebie. To musi być coś bardzo ważnego. I zanim wiatr ucichł, Pusia ruszyła po swoich przyjaciół, sowę Klarę i zająca Tuptusia. Wspólnie postanowili odnaleźć zgubiony list, zanim noc przykryje ślady śniegiem. Noc zapadła szybko, a śnieg skrzył się jak tysiące diamentów. Pusia biegła po gałęziach, a pod nią w śniegu skakał zając Tuptuś. Za nimi leciała sowa Klara, której skrzydła szeleściły cicho jak papier prezentowy.
W którą stronę wiatr mógł go ponieść? Zapytała Klara, rozglądając się wśród drzew. Pewnie w stronę pola. Tam zawsze wieje najmocniej, odpowiedziała wiewiórka, wskazując łapką kierunek, gdzie śnieg tańczył w świetle księżyca. Dotarli na polanę. Tuptuś podniósł coś z ziemi, mały kawałek błękitnego papieru. To musi być z listu, zawołał. Jesteśmy blisko. Wszyscy trzej zaczęli szukać uważnie. Ślady wiodły w dół w stronę zamarzniętego potoku. Gdzieś w oddali słychać było trzask gałęzi. To wiatr bawił się w gonitwę z cieniami. Patrzcie, zawołała Klara z góry. Tam, przy kamieniu coś błyszczy. Rzeczywiście, wśród śniegu leżała koperta, częściowo przysypana, ale wciąż nienaruszona. Zwierzątka podbiegły, a Pusia delikatnie ją odkopała. Mamy to, powiedziała z dumą. Teraz tylko musimy ją dostarczyć Mikołajowi. Ale jak? Zapytał Tuptuś. Laponia jest daleko, a my jesteśmy tylko małymi zwierzątkami. Sowa Klara zamyśliła się. Znam drogę, odparła spokojnie. Co roku w noc Mikołajek widzę jego sanie przelatujące nad lasem. Jeśli ruszymy teraz, może zdążymy przed świtem. I tak rozpoczęła się niezwykła podróż przez lasy, pola i zamarznięte strumienie. Śnieg sypał coraz mocniej, a wiatr gwiżdżał w gałęziach jak orkiestra zimy. Pusia niosła list owinięty w liść sosny, żeby go nie zamoczyć. Tuptuś torował drogę w śniegu, a Klara prowadziła z nieba, świecąc oczami jak dwie latarnie. Kiedy dotarli na skraj wielkiej polany, ujrzeli w oddali złote światło. To był warsztat świętego Mikołaja. Ale między nimi a celem stała głęboka zaspa i zamarznięty mostek. Musimy się tam dostać, zanim świt dotknie horyzontu, powiedziała Klara. Damy radę, krzyknął Tuptuś i skoczył pierwszy, choć lód trzeszczał pod jego łapkami. Zwierzątka wiedziały, że nie mają czasu do stracenia. Gdzieś wysoko na niebie błysnął pierwszy promień świtu, a sanie Mikołaja już zaczynały się szykować do drogi. Zwierzątka wpadły do warsztatu tuż przed tym, jak Mikołaj miał zająć miejsce w swoich saniach. Elfy krzątały się w pośpiechu, pakując ostatnie paczki. Powietrze pachniało cynamonem, igliwiem i radością.
Kim wy jesteście? Zapytał jeden z elfów, widząc przemarznięte stworzonka. Przyjaciele dziewczynki z lasu, odparła Klara dumnie, kładąc kopertę na stole. Wiatr porwał jej list, ale my go odnaleźliśmy. To bardzo ważny list. Święty Mikołaj, ubrany w czerwony płaszcz z białym futrem, podszedł do nich i delikatnie otworzył kopertę. Jego oczy rozbłysły, gdy przeczytał słowa Zosi. Chciałabym, żeby wszystkie dzieci miały kogoś, kto je przytuli. Powtórzył cicho. To najpiękniejsze życzenie, jakie dostałem tej zimy. Pochylił się nad zwierzątkami. Dziękuję wam, moi mali pomocnicy. Dzięki wam ten list dotarł. Ale nie tylko list, także dobro, które niosła ta dziewczynka. Mikołaj sięgnął do worka i wyjął trzy maleńkie paczuszki. Każda była owinięta w złoty papier i przewiązana czerwonym sznurkiem. Dla was, powiedział z uśmiechem, za odwagę i przyjaźń. Pusia dostała złoty orzech, który nigdy się nie kończył, Klara piórko, które świeciło w ciemności, a Tuptuś szalik, który zawsze ogrzewał, choćby mróz był największy. Mikołaj wsiadł do sań, a renifery potrząsnęły dzwonkami. A teraz czas na cud, powiedział, spoglądając w niebo. Zanieśmy to życzenie światu. W jednej chwili rozbłysły gwiazdy, a śnieg zaczął wirować jak w tańcu. W tej samej chwili, wiele kilometrów dalej, Zosia obudziła się i podbiegła do okna. Na parapecie leżała maleńka koperta z napisem „Dziękujemy za twoje dobre serce”. Dziewczynka uśmiechnęła się szeroko, bo wiedziała, że Mikołaj przeczytał jej list. A w jej sercu zrobiło się ciepło, jakby przytulił ją sam świat. Od tej nocy, co roku, gdy padał śnieg, Zosia wieszała na drzewie małą kopertę z napisem „Dla ciebie, kto potrzebuje dobra”, a wiatr, ten sam, który kiedyś porwał list, niósł ją dalej, do kogoś, kto właśnie tego potrzebował. Od tej niezwykłej nocy nic już nie było takie samo. Zosia często wyglądała przez okno, wypatrując maleńkich światełek na niebie. Wierzyła, że to sanie świętego Mikołaja wracają do domu po kolejnej nocy pełnej cudów. A kiedy śnieg zaczynał znów cicho padać, wychodziła na ganek i wieszała na drzewie białą kopertę z napisem „Dla ciebie, kto potrzebuje dobra”. I choć nigdy nie wiedziała, do kogo trafi, czuła, że ten list, tak jak jej pierwszy, zawsze znajdzie swoją drogę.
Bo dobro, nawet najmniejsze, nigdy się nie gubi. Ono po prostu wędruje dalej. Z serca do serca, z dłoni do dłoni, z uśmiechu do uśmiechu. Wiewiórka Pusia, sowa Klara i zając Tuptuś czasem odwiedzały ją zimą. Siadały pod oknem, a Zosia zostawiała im okruszki pierników. Wiedziała, że to dzięki nim jej marzenie dotarło do nieba. A gdzieś tam, wysoko, w swojej lapońskiej pracowni, święty Mikołaj patrzył w magiczną kulę i uśmiechał się pod nosem. Dobra robota, mała Zosiu, szeptał z ciepłem w głosie. Taki list warto było odnaleźć. Śnieg dalej tańczył w powietrzu, a dzwonki reniferów brzmiały w oddali jak spokojna zimowa melodia. I tak kończy się ta historia. O liście, który zgubił się w śniegu i o dziewczynce, której dobro ogrzało cały świat. A teraz zamknij oczy, weź głęboki oddech i pomyśl o czymś dobrym, bo kto wie, może właśnie w tej chwili wiatr niesie twój własny list prosto do Mikołaja. Do zobaczenia w kolejnej opowieści.